Bóg tak sobie zażartował, umysł sercem zapakował, aby razem w szczęściu żyli i to światu wciąż głosili. Serce uśmiech ma na twarzy i na umysł ciągle zerka. Wciąż się kręci i coś robi, jakby się bawiło w berka. Umysł wolno i spokojnie, zgodnie z planem, niezawodnie robi wszystko tak dostojnie, dba, by było wiarygodnie.